Cześć, nazywam się Justyna Leśniak i jestem logopedą. Wyobraź sobie, że od kilku miesięcy dbasz o swoje ciało. Regularnie uczęszczasz na zajęcia fitness, biegasz więcej niż zwykle, spacerujesz i dzięki temu jesteś w naprawdę niezłej kondycji. Niejedna koleżanka czy kolega z pracy mógłby Ci pozazdrościć. Przychodzą wakacje. Pakujesz walizki i wyjeżdżasz w ciepłe kraje. Przez 2 tygodnie jesteś mniej aktywny ruchowo, przestajesz dbać o to, co i w jakich ilościach spożywasz. W związku z tym odczuwasz spadek formy, a brzuszek jest już trochę mniej zarysowany niż przed wyjazdem. A teraz zamknij oczy i wyobraź sobie, że Twój urlop wydłuża się do 2 miesięcy. Niby piękna sprawa, ale czy Twój wygląd na tym trochę nie ucierpi? Identyczną sytuację obserwują logopedzi w swoich gabinetach. Cały rok szkolny ciężkiej pracy, regularne spotkania, systematyczna praca w domu, efekty? No, nieźle, można pogratulować. Jeszcze trochę i chyba zakończymy. Nadchodzi czerwiec i nagle koniec. Pani Justynko, zobaczymy się we wrześniu. 2 miesiące całkowitej laby. Jaki mamy efekt? Dziecko wraca we wrześniu i robimy 2 kroki wstecz w terapii. Czy to ma sens? Czy warto zawieszać terapię na 2 miesiące, aby później wałkować materiał od nowa? Koronawirus jeszcze nie do końca się z nami pożegnał. Mocno zamieszał w naszych życiach. Terapie stacjonarne zostały zawieszone, a większość rodziców z różnych względów nie decydowała się na terapię online. Coś udało się wypracować? Widać było postępy, a potem epidemia. Przed nami wakacje. Czy przedłużycie sobie logopedyczne wakacje? Czy może jesteście z tych, którzy podciągną rękawy i zawalczą o to, aby dziecko weszło w nowy rok szkolny bez wady wymowy? Taka refleksja. Zapraszam na mojego bloga logopedycznego oraz stronę gabinetu. Linki znajdziecie w opisie strony. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i klikniecie łapkę w górę pod tym materiałem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!